Pierwsza część trzeciego sezonu Wiedźmina pojawiła się już na platformie streamingowej, a ja zmusiłem się, żeby go obejrzeć. Dosłownie zmusiłem, bo mimo że serial przepełniony jest scenami akcji, tak ja kompletnie się przy nim wynudziłem i nader często zerkałem, ile jeszcze zostało do końca. Zapewniali nas, że trzeci sezon, że ho, ho, tym razem będzie najbliżej książek jak się da. No i jak wyszło? Posłuchajcie. Odcinek zaczyna się od sceny poszukiwań. Troje bandziorów, przewodzonych przez uczonego, poszukują Geralta, Yennefer i Ciri na zlecenie Rienza. Przesłuchują właściciela gospodarstwa, gdy nagle zza domku słychać trzask. Zbiry wychodzą, by to sprawdzić, a tam czeka już na nich Geralt z Rivii. Biały Wilk bezlitośnie ich morduje. Okazuje się bowiem, że Geralt, Ciri i Yennefer są teraz w ciągłej podróży i przez kilka dobrych miesięcy tułają się po kontynencie od chaty do chaty, płacąc gospodarzom, by ich nie wydali. Biały Wilk wciąż pamięta, że Yen chciała nie tak dawno poświęcić Ciri i przez to się do niej nie odzywa. Przez kilka miesięcy podróżują więc w ciszy, a komunikują się tylko listownie, mimo że mieszkają i podróżują wszędzie razem. W międzyczasie Yennefer stara się uwolnić supermoce Ciri, ale bez większego efektu. Geralt natomiast jest strasznie wyczulony i ucieka nawet na widok wieśniaków. Nie może pozwolić przecież, żeby coś stało się jego dziecku niespodziance. Trójka bohaterów dociera wreszcie do ośnieżonych chatek, które są własnością Jarpena Zigrina. Krasnolud daje im najwyraźniej trochę dni spokoju od siebie i rozpoczyna się magiczny, rodzinny czas. Yen wprasza się na kolację do chatki Geralta i Ciri i potem, jak spuentował to Jarpen, znowu się dupczą. I tu sobie przerwijmy i zobaczmy, ile z tego jest w książce. Rozumiem, że to ma być adaptacja podróży Geralta i Ciri już po opuszczeniu Kaer Morhen. W książkach była tam jeszcze Triss, której tu nie uświadczymy, ale nic nie szkodzi, bo odnoszę wrażenie, że jej cechy charakteru zostały częściowo przetransportowane na Yennefer, która nie jest tak oziębłą jak w książkach i sprawia wrażenie po uszy zakochanej w Geralcie. Wycięcie rudowłosej czarodziejki niejako zabija późniejszy konflikt między wiedźmami o względy Geralta. Warto zwrócić też uwagę na te liściki, które owszem pojawiły się w książkach i też zaczynały się od słów miły przyjacielu i miła przyjaciółko. W książce bohaterowie nie zachowywali się jednak jak dzieci i nie wysyłali sobie listów stojąc obok siebie.
Bo mieli na siebie focha. To Geralt pierwszy wysłał wiadomość do Yen po prawie 3 latach nie dawania o sobie znać i prosił ją o pomoc w nauce Ciri. Wiedźmin pluł sobie w brodę, że rozpoczął list miła przyjaciółko, bo Yen w swym liście była cięta, jak jej serialowy odpowiednik raczej nigdy nie będzie. Przeczytam wam fragment listu z książki. Czuję się zaszczycona tym, że jestem drugą, do której się zwracasz. Czymże zasłużyłam na tak wysoką pozycję na liście? Bądź spokojny, miły przyjacielu, a jeżeli nosiłeś się z zamiarem suplikowania o pomoc u dodatkowych czarodziejek, zaniechaj tego, bo nie ma potrzeby. Postaram się przy tym nie wypaść gorzej niż inne panie, do których zanosiłeś, zanosisz lub zwykłeś zanosić supliki. Jestem wszak twą miłą przyjaciółką. Zbyt zależy mi na twej cennej przyjaźni, bym mogła cię zawieść, drogi przyjacielu. Jeśli w ciągu najbliższych kilku lat zapragnąłbyś napisać do mnie, nie wahaj się ani chwili. W Netflixowym dziele największą uszczypliwością i to nie dość wysublimowaną było to zdanie. Ma wielki potencjał, ale brakuje jej talentu. Z czasem się to zmieni. Pewnego dnia wyczaruje coś smaczniejszego od kalmarów, które właśnie niesiesz. Twoja przyjaciółka Yennefer. Oj, poszło mu w pięty. Tak samo, że kilka scen dalej, co dla nich było nie wiadomo jak długim okresem, postanowił jej wybaczyć próbę zabicia Ciri. Jak to się mówi, czas leczy rany. Idźmy dalej z serialową fabułą, bo tu się dopiero zaczyna prawdziwa przygoda. Zaczyna się wiosna, a Jarpen informuje rodzinkę.pl, że w pobliskiej wsi organizowane jest właśnie święto z okazji Belleteyn. Ciri bardzo chce iść, argumentując, że wszyscy będą w przebraniach i że to jej urodziny. No i Geralt w końcu ulega presji i zgadza się. Sceny zabierają nas teraz do podłego mężczyzny, który wraz ze swym elfim sługusem karmi potwory. Naćpany i pijany hodowca pokazuje właśnie swój nowy nabytek, Ogaro Karaczana, którego super umiejętnością jest wykrywanie starszej krwi lub tropienie węchem. Wtem pojawia się Rience i kupuje tego stwora z zamiarem nasłania go na Ciri. W ogóle tak w tym serialu postaci się magicznie pojawiają często. Okazuje się też, że to flakoniki z krwią Ciri, które Rience ukradł z Kaer Morhen, umożliwią mu śledzenie dziewczynki. Jakoś ciężko mi uwierzyć w taki super zbieg okoliczności, no ale dobra. Nic o tym nie ma nawet w książkach, więc zostawię to bez komentarza. Dalej dowiadujemy się, że w szeregach elfów istnieje podział na dwie grupy. Jedni słuchają Franceski Findabair, która desperacko szuka Ciri. Elfka uważa, że Ciri jest dla nich nadzieją na odnalezienie Dol Blatana. I z tego co wiem, Dol Blatana to Dolina Kwiatów i jej położenie jest dobrze znane elfom, więc po co chcą jej szukać?
Chyba że w serialu Dol Blatana oznacza pewną koncepcję, swoistą idyllę dla elfów, która może być tak naprawdę wszędzie i nigdzie. Francesca wprost wyraża też swe wątpliwości względem cesarza Nilfgaardu i jego intencji. Biadolenie Franceski i jej przydupasów przerywa przybycie komanda Scoia'tael pod dowództwem nowego bohatera Galatina. To on jest przywódcą drugiego nurtu elfów, który zamiast pierdolić, chcą coś robić i zgodnie z nakazami cesarza atakują konwoje. Galatin jest wściekły, że ich przywódczyni zamiast podporządkować się woli Emhyra, marnuje zasoby na poszukiwania dziewczynki. Nie ukrywam, że to jedyna nowa postać z tego sezonu, która jakkolwiek mnie do siebie przekonała. W późniejszych scenach jest też pokazane, jak komando Galatina dzieli się łupami z napadniętej karawany, gdy przychodzą elfy Darmozjady i mówią, że jedzenie prawem, a nie towarem i trzeba się dzielić. Do wyścigu szczurów, jakim jest polowanie na Ciri, dołącza też redański wywiad, ale król Wizimir nie chce już słuchać tłumaczeń nieudaczników, za jakich ma Dijkstrę i Philippę Eilhart. Przydziela im zatem swego brata Radowida V. Super szpiega redańskiego. I w ogóle to jest niesamowite, że w tym serialu Radowid to jest brat Wizimira, a nie jego syn. No ale nie powinno nas to dziwić. Wracamy na Belleteyn. Ciri owszem się przebrała, ale zapomniała chyba zakryć sobie twarz albo chociaż włosy i kompletnie nie obchodzą jej możliwe konsekwencje. Rozumiem, że to ma pokazywać jej krnąbrność, ale wychodzi na to, że jest idiotką, która nie dba ani o siebie, ani o ludzi, na których jej zależy. Geralt wcale nie zwraca na to uwagi, ale za to wymienia z Yennefer miejsca, w których się kochali. Nagroda opiekunów roku. Ciri postanawia udać się do labiryntu, gdzie odnajduje ją Ogaru Karaczan. Piękna nazwa swoją drogą, taka pasująca do serialu. No i co? Tyle z tego potwora, że Geralt machnął raz i drugi mieczem i po kłopocie. Całe wydarzenie daje jednak drużynie dużo do myślenia i wymyślili super plan. Otóż Ciri sugeruje, by zrobić z niej przynętę i wywabić Riensa z kryjówki. Rozumiem, że to sposób scenarzystów na pokazanie zuchwałości małej Cirilli i jej odwagi. Dziewczynka dołączy do konwoju, a Geralt i Yen będą się ukrywać w pobliżu i wyskoczą jej na ratunek. No i jak to się ma do sytuacji z książek, w których Geralt przedkładał bezpieczeństwo Ciri ponad wszystko inne. Prawie się z nią nie kontaktował, by nikt jej nie namierzał. Wysyłał zaszyfrowane wiadomości, tropił jej prześladowców na własną rękę. Gotów był dla niej zginąć, a tu po prostu godzi się, żeby zrobić z niej przynętę i nie wydaje mu się to totalnym debilizmem. Co więcej, Geralt wie, kto w okolicy jest na tyle szalony, by hodować potwory i przez to wie, kto współpracuje z Riensem. Prosi zatem Jarpena, by rozpuścił plotki w karczmach o utworzeniu nowej karawany. Rybka połknęła haczyk, a w zasadzie dwie rybki połknęły, bo elfi pracownik hodowcy pognał z tymi informacjami do swoich pobratymców. Takie zbiegi okoliczności, wszyscy są jakoś dziwnie połączeni. Rodzinka potrzebuje jeszcze tylko jednej osoby, by zmyłka była w 100% legitna. Jaskra.
Ach, nasz kochany Bard. Pierwszy raz w tym sezonie widzimy go w scenie rodem wyjętej z książki. Tylko ani to krew elfów, ani czas pogardy, tylko miecz przeznaczenia, a dokładniej opowiadanie Wieczny Ogień i scena, w której Wespula wyrzuca go z domu na zbity pysk. W połowie całego rabanu przychodzi do niego Filippa Eilhart i informuje go o zadaniu sprowadzenia Ciri, ale Bard nie za bardzo chce o tym słuchać. Później, gdy Wespula chce wyrzucić jego lutnię z balkonu, ta cudownie ląduje w rękach Radowida. Mężczyzna stara się kokietować z Bardem i przekonać go o słuszności sprowadzenia Ciri do Redanii. Jaskier ma 5 dni, żeby się zastanowić, ale sekundę później odnajduje go Jarpen i zaprasza do karawany. Rola przynęty nie bardzo mu odpowiada, no ale cóż, nie ma wyboru. Karawana dociera do Szerewet. Przed nimi, jak daleko pozwalał widzieć las, piętrzyły się gładko ociosane bloki granitu i marmuru o stępionych, zaokrąglonych przez wichry krawędziach. Ozdobione wzorami wyługowanymi przez deszcze, spękane, potrzaskane przez mrozy, porozsadzane korzeniami drzew. Wśród pni błyskały bielą złamane kolumny, arkady, resztki fryzów oplecione bluszczem, otulone grubą warstwą zielonego mchu. No, wierność książce jak talala. Rodzice opowiadają Ciri o Eliren i jej walce z ludźmi. Bardzo to wzrusza dziewczynkę, która aż spać po nocach nie może, a następnego dnia oświadcza, że chce połączyć swoje superzdolności, by pogodzić wszystkie zwaśnione rasy. Jej super rozmowę przerywa pojawienie się Rienza i jego zbirów. Muszę jeszcze komuś przypominać na tym etapie, że nic takiego w książce nie miało miejsca, czy już doskonale wiecie, jak bardzo odpływamy. Wywiązuje się walka, no nawet całkiem niezła, z takim jakby małym zastrzeżeniem. Ciri sieka dorosłych chłopów bez kropli potu. No tutaj nie wytrzymuję. No pozwólcie, że już po raz ostatni wam coś przeczytam. Opis z krwi elfów z napadu Scoia'tael na karawanę w pobliżu Szerewet, więc idealnie tu pasuje. Posłuchajcie, jak dobrze walczy Ciri w książce. Sięgnęła po miecz. Klinga, która podczas treningów wyskakiwała zza pleców jak błyskawica, teraz za nic nie dawała się wyciągnąć. Opierała się. Grzęzła w pochwie jak w smole. Wśród wrzącego dookoła wiru, wśród ruchów tak szybkich, że aż rozmazujących się w oczach, jej miecz zdawał się nienaturalnie i obco powolny. Wydawało się, że miną wieki, zanim wysunie się całkowicie. Ziemia trzęsła się i dygotała. Ciri nagle zorientowała się, że to nie ziemia, że to jej własne kolana. Był tylko niewyraźny, złowiony w obrocie kształt, ruch i błysk, ale dziewczynka zareagowała błyskawicznie, ukośną paradą i zwodem, których nauczono ją w Kaer Morhen. Wychwyciła cios, ale stała zbyt niepewnie, była zbyt wychylona w bok, by odebrać impet. Siła uderzenia cisnęła nią o pudło wozu, miecz wyśliznął się z dłoni. Stojąca przed nią piękna, długonoga elfka w wysokich butach skrzywiła się okrutnie. Uniosła miecz, potrząsając włosami rozsypanymi spod odrzuconego kaptura.
Miecz błysnął oślepiająco, błysnęły bransolety na przegubach wiewiórki. Ciri nie była w stanie się poruszyć. Świetnie odwzorowane, daje 10 na 10. Na pomoc dziewczynce przybiega zaraz Yen, Geralt i Krasnoludy. Rience ucieka, a Geralt biegnie za nim. Yen utrzymuje portal, ale zaraz pojawia się zjednoczone komando wiewiórek z Galateinem i Franceską na czele. Chcą Ciri i zamierzają ją odebrać siłą i wbrew jej woli, zamiast po prostu pogadać czy cokolwiek. No nie wiem, przemoc nie była tu jedynym rozwiązaniem, można było jakiś dialog nawiązać. W międzyczasie Geralt orientuje się, że poza portalem trwa walka, więc szybko łamie Riensowi ręce, no i wraca tam do walki z elfami. Aen Seidhe zmuszone są uciekać. Na odchodne Jaskier dostaje jeszcze strzałą w lutnię, no dosłownie. No i to tyle. Po całej pułapce. Nic się nie dowiedzieli, ale kilkadziesiąt osób zostało zamordowanych. Great success! Geralt zaufał w końcu czarodziejce i powierza jej Ciri, sugerując, by się rozdzielić. On podąży tropem Riensa, a Yen zabierze Ciri do Aretuzy, gdzie czekają już na nią gotowi ją wykorzystać magowie. Elfy opłakują zmarłych, a Galatein jest ostro zdenerwowany na Franceskę i jej głupie pomysły. Postanawia udać się po pomoc do swego tajemniczego znajomego. Jaskier natomiast decyduje się pomóc służbom Redanii i sugeruje im, by najpierw zlikwidowali Riensa. W ten sposób zyskają zaufanie Ciri i Geralta, no i jego. To ostatnie wypowiada oczywiście patrząc się w oczy zjawiskowego Radowida. Na zakończenie jeszcze widzimy, jak tajemniczy mag naprawia ręce Riensa, a Emhyr pali stare fotki z byłą i swoim dzieckiem. No tylko po co, bo tak dramaturgii to tu za grosz. No bez sensu to wszystko. Wiemy dobrze, że Emhyr chce ją znaleźć i jakby kompletnie nie ma powodu, żeby palić zdjęcia. Ale logiki to ja już się tutaj nie spodziewam. Jak widzicie, serial tylko udaje, że ma cokolwiek wspólnego z książkami, a showrunnerzy myślą, że jak dadzą minimalne wstawki z książek, jak chociażby te liściki zaczynające się od miły przyjacielu, to fani zesrają się ze szczęścia. No i jeżeli mam być szczery, to w tym tygodniu odświeżyłem sobie jeszcze stary polski serial Wiedźmin. Znaczy obejrzałem tylko jeden odcinek, pierwszy dokładnie, no bo tak się powinno zaczynać od pierwszego. I o wiele bardziej czułem tam klimat i powiem to szczerze, o wiele bardziej ten serial mi się spodobał. Odcinek pierwszy za nami i pierwszy odcinek recenzji. Już się nie mogę doczekać następnych epizodów.